Zaprosiłem. To cię zaproszę jeszcze raz, wiesz? Bo jestem miły.
Jestem!
Dobra, zamknąć się, bo już może kreatura... O.
Pod F-ką macie latarkę.
A.
Ja se muszę...
Chodźcie, chodźcie tu. Wiecie, jaką mamy misję?
Edmund.
<laughs> O, debil.
Czym ja jestem? Czym ja jestem, bo ja się nie...
Znaleźć, znaleźć.
<laughs> Mordem jesteś.
Edmund jest.
Jak
Kurwa.
Dobra, chodźcie,
kreatura...
Ja się kurczę.
idziemy, idziemy.
Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Jak kreatura was zaatakuje, to kliknijcie B, żeby jej dać flashbanga i zobaczymy, czego nam brakuje.
Ja już użyłem tego flashbanga.
Chodź na chwilę jeszcze.
A weź ktoś kliknij B. <laughs> Kto kliknął flashbanga, debile?
Ja.
Cicho, bo już nas może zaatakować. Po prostu chodźcie szukać podwójkami.
To chodź, ej, to...
My jesteśmy ze słotu, my ze słotu jesteśmy.
Do jedynki idziemy.
Co? Co, co?
Wszystkie was kochać, koleżanki.
Dobra. Chodźcie, chodźcie, obejdziemy całe domy po kolei.
Ale kurwa brzytam.
Chodź.
Ej, wy jesteście debilami, nie?
Jak latarkę odpalić? Jak latarkę odpalić, kurwa.
F. F. Chodźcie, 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 ja wiem, co robić. Zobaczcie, widzicie to czerwone światło? O.
Nie.
A już nie ma, dobra.
Ono?
No to tamtą stronę się kierujemy, chodźcie.
Jest. Ijo, ijo.
Uwaga! Tam był, on tam był, uwaga.
Bardzo mi została zaktualizowana!
Zamknij mordę.
No właśnie, no uważajcie, dźwięki robicie leżące!
La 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 la.
Uciekamy!
Ojcio, ojcio.
Nie ma.
Jestem atletą!
Zamknijcie się.
Cicho.
Ej, uważaj. Uważajcie na miśki na podłogach, bo one was sabotują. Ej, chodźcie do mnie, chodźcie na górę, szybko, szybko, szybko! No deklu! Miśka odpalił chłop! Chodźcie na górę, chodźcie na górę.
Jestem.
Patrz, widzisz? Xanax, chodź tu. Ej.
Ciucia!
Odpaliłem radio, panowie, uciekajcie!
Pierdziele. Ja skoczyłem.
<laughs> Samobójco. Ja szukam rzeczy, wy też szukajcie. A! Jezus Maria! Ty mordzie mnie wystraszył. Obszukujcie szafki, lodówki, nie wiem, wszystko. Wszędzie mogą być części.
Tutaj brak.
Co tam pisze?
A nie.
To mój tata.
Xanax, chcecie...
Co się stało?
No ja też...
<laughs>
Xanax, gdzie jesteś? Też jestem szczurem. I patrz, ktoś jest. Kto to jest?
Nie, to nie jest ktoś, to jest ten.
Nie, to jest strach na wróble, okej. Dobra, wszyscy dead. O, hejka, potwór!
Rajala borowiki.
Siema!
Potwór to pożar.
Co jest? Była tam, była tam. Była tam.
Cio, cio, cio. Ej, mam kamuflaż, mam kamuflaż! Ej, co ten kamuflaż daje?
Może się skamuflować.
Gdzie?
A co to się robi, że oni w sensie częściej przychodzą, czy co? Ała! Ała?
Byliśmy za głośno, musimy być ciszej.
One szybciej biegają też, kreatury.
Chłopaki, ja wychodzę!
To tylko ja.
Jezus Maria, co to jest?
Aha, znowu?
Chodźcie!
Ej, zobacz, czym ja jestem.
Ej, czym ja jestem?
Co?
Była za nami.
Jak ja wyglądam?
Jak tatuażysta.
No właśnie, gdzie jest auto?
A pytasz dzika, że...
Ała, zjadła mnie! Aha. No i ja śpię.
Szkoda. Jezus Maria! Przebiegło.
Gdzie jesteś? Tu.
Tutaj on tam przebiegł.
Okej. Gdzie on jest?
Tam przebiegł, tam.
Ktoś jeszcze żyje? Ktoś jeszcze żyje?
Nie wiem. A ty.
Ten kamuflaż zadziałał.
Myślałem jak Phasmofobii, że mi duch szepta do ucha. Zjadła go. Chodź, zjadła go, chodź.
Ała, ała, ała. Uciekaj, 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 uciekaj.
Fajnie.
Ale ból, ała!
To fajnie. Nienawidzę cię! No weź się! Czy możecie zamknąć mordy?
Ej, chłopaki!
<laughs> Co?
Stójcie! Ej, chodź, Edward. Edwardzie. Ej, ej, tu biegnie!
Nami, za nami, za nami.
Tu jest najgorzej, bo jest śnieg jeszcze.
Ubiega! Widziałem go!
Musimy obiec cały ten budynek.
Baza wirusowa została zaktualizowana!
No nie.
Ja stara została zaktualizowana.
Jest taki problem, panowie.
Ameno!
<laughs> Dorime, dorime!
A jak jestem w krzaku, to mnie nie zauważy, czy co? Senpai?
Zauważy, jasne, że zauważy.
Hejtek, hejtek! Kogo my tu mamy?
Kogo my tu mamy?
Ała!
Xanax!
Sani, chodź. Ej, gdzie jesteś, Hunsani?
Ej!
Ej! Ej, panowie! Przed nim nie ma sensu się chować za ścianą.
Okej, a więc chodźmy w podróż!
Chodźmy w podróż, tak jest!
Tak, lecimy!
Tak!
No jak mnie zabija!
Małpa, żyjesz? Małpa.
Tak, żyje, żyje.
Ja też żyję. Ja mam paliwo.
Tutaj też mogą być. Dobra.
Stary, mówiłem do ciebie i to obok mnie przybiegło. Mam telefon.
Po co ci ten telefon? Tu. Świecę. Za tobą.
Okej.
Po co mi to?
Nie wiem, bierz wszystko, stary.
Odpaliłem fajerwerkę.
Jezus, debilu. Chodź, on cię tu znajdzie. Xanax, chodź. Z czego się tak śmiejesz?
No bo szczur mnie goni.
Szczur ci godzi?
No. <laughs> Zostaw mnie, szczurze.
To sabotuje.
O nie, małpę chyba zjada.
No niestety. Nie nadepnij na miśka. Nie nadepnij na tego misia, bo wtedy on tu przyjdzie. Jeśli tego misia nie nadepnij.
Okej. Tak, widzę.
Nie nadepnij. Jezu, to obok mnie przybiegło, ale się nie odzywałem, więc mnie nie zabiło. Cholera jasna. Zgiń! I ja...
Wiesz?
Xanax? Tak, ale chodź tu, opowiem ci historię, dobra? Opowiem wam, chodźcie, opowiem wam historię.
Szczury.
Odpaliłem telewizję i zgasiłem, to do mnie przyszło. Poszedłem tam, otworzyłem szafkę i taka pozytywka mi wyskoczyła.
Hopla, hopla, hopla. Ja zjadłem je. <laughs> Okej. No ty śmieciu mały, po co do mnie gadasz? Ja zdechłem.
Zaraz cię wywalę z tego hobby. Moimi nadprzyrodzonymi mocami. Papieros.
Jezus Maria! Jezus.
Mamy pompę.
Panowie? Mam karabin.
To nie jest pompa, to jest ten, to jest karabin.
Nie, to jest hunting rifle jakiś.
Mamy karabin, o co chodzi?
No.
No hej, chłopaki. Jest kurwy.
Zgiń! Okej. No idźże! Nie wiem. Ej, trzymajcie się mnie, bo ja mam mapę.
Ej, jest, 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 jest!
Weź, zgiń!
Farta macie!
Ej, Xanax, Xanax, nie bij, nie bij, Xanax, nie bij.
<laughs> Co?
Cześć, cześć.
Hej! <laughs> O ty śmieciu mały!
Zostaw. Nie ja.
Ała, o nie!
<laughs> No hejka.
No zgiń!
Czemu ja was łapać nie mogę wozić? No. Nie, dobra, dobra, ale nie będziecie mi bić na Green Zone.
Oj, oj. Siema. Xanax, chodź tu.
Dostał.
Nie, daj mu tu wejść, daj mu tu wejść, bo ja ustawiłem na jego pułapkę. No chodź, no chodź, no chodź. No, no chodź. No podejdź. No dawaj. O ty kurde! <laughs>